Sytuacja, łagodnie mówiąc, jest beznadziejna. Pierwszy raz w życiu uzależniłam Sima od nektaru i nie wiedziałam, że jest to w ogóle możliwe, ponieważ Ravena już kompletnie nie potrafi normalnie funkcjonować i jak tylko jej nie pilnuje, to leci robić tutaj nektar i go wypija, zawsze posiadając jakąś butelkę w swoim ekwipunku. Cierpi nad tym Don, który ma po prostu już dosyć. Cierpi nad tym Kawka, która musi wyrzucać butelki po nektarach swojej mamy i ją ogarniać. Gawron to w ogóle jest pozostawiony sam sobie. Ja nie wiem, jakim cudem on w ogóle jeszcze żyje. Nawet szkoda mi naszego kota Mroka, który to wszystko obserwuje. Nie, nie róbcie tego! Don ma już dość podłego zachowania Simki i ominienie Ravena i podjął decyzję o rozwodzie. Ravena i Don nie są już małżeństwem. Romantyczna satysfakcja nie będzie śledzona. Nie! Ravena była najpierw bardzo niezadowolona, że on na nią krzyczał za to, że ona się znowu upiła. Po czym ona zaczęła rozważać rozwód. Po czym on podjął decyzję o rozwodzie. Po czym ona ma żałobę. Ja pierdzielę. Słuchajcie, no nie miało tak być.
Już było dobrze, już było dobrze.
Właśnie miałam przejść do sekcji komentarzy, ponieważ przeczytałam wszystkie wasze komentarze i piszecie w nich, żeby wysłać ich na terapię. Wysłać na jakiś obóz, na urlop, gdzie mogliby odbudować to małżeństwo i spróbować chociaż raz to małżeństwo uratować. I ja właśnie, kochani, chcę to zrobić, ale teraz jak mam je uratować, kiedy oni postanowili wziąć rozwód? Kto wam pozwolił decydować o swoim życiu? Jezus, dobra, słuchajcie, poczekajcie, powoli, trzeba to wszystko ogarnąć. Uważam, że muszę ich rozdzielić, bo oni są tak wrogo do siebie nastawieni, że to się źle skończy. Oddawaj ten nektar z ekwipunku. Jeśli chodzi o Dona, to uważam, że przydałby mu się urlop, żeby to wszystko przemyśleć. On i tak nie ma roboty. Wysłałabym go właśnie. Wyślijmy go, moi drodzy, na dwie noce. Myślę, że to wystarczy. Wysłanie go na ten obóz będzie idealnym rozwiązaniem, ponieważ y, i tak przez te emocje, y, które będą trwały jakiś czas, nie naprawilibyśmy tego, ale zobaczcie na niego, on w ogóle jest jakby mało przejęty, on w ogóle jest bardzo szczęśliwy i pewny siebie, że się rozwiódł. A Ravena? Dominujący smutek, cierpienie, żal, złość. A z tej strony oczywiście wasza ukochana Pia. Kochani, zostawcie łapkę w górę na coponiedziałkowym Legacy Challenge. Wspaniały i tylko wam wyjaśnię, bo nie każdy wie, że tu jest tablica moich wspierających i dzięki wam bardzo, że mi sponsorujecie kawkę, moi ukochani wspierający. Lowciam was. Okej, okej, ja cię broniłam przed widzami, Ravena, a ty sobie właśnie imprezkę urządzasz.
Ja mówię, ona jest taka biedna, załamana i czemu ona nie poszła spać? Jezus, ona jest, słuchajcie, znowuż nawalona i odwala jakieś rzeczy. Idź po prostu spać, kobieto. Pożar! Matko jedyna, moi drodzy, jeszcze nam tego brakowało. Gdzieś wybuchł jakiś pożar i ja nie wiem dokładnie gdzie. Na dole? O mój Boże, kurzyki. Ale ja tam nie wejdę, bo tu nie ma schodów, żeby to ugasić. Mamy piętro takie wybudowane, które nie jest używane. Ja myślałam, że w późniejszym pokoleniu je zaadoptujemy. I tu są te kurzyki, które, e, no to nie było nigdy odkurzane, e, rozpoczęły po prostu pożar. O Boże, jak dobrze, że to ma... O Boże, jak ja się cieszę. To nam się na serio przydało. Dobrze, że miałam ten alarm. Ale na szczęście Simowie jakoś mocno nawet się tym nie przejęli. Trzecia w nocy, Ravena płacze w swoim łóżku. No ja, y, słuchajcie, zrobię jej po prostu glow up i zacznę od tego, żeby się ogoliła. Następnie wzięła kąpiel z, nie wiem, z płatkami róż, umyła zęby, jak nigdy o nią zadbamy. O matko, aż boję się odebrać, słuchajcie, ktoś odszedł. Nancy odeszła, najlepsza przyjaciółka Raveny, Boże. No niestety, aj, ale i mąż również. No oni byli już seniorami, więc wiecie, no mnie to w ogóle nie dziwi. Dzisiaj Kawka weźmie sobie wolne, nie otworzy swojego prowizorycznego studia tatuażu, tylko zajmie się swoją mamą. I zaczniemy od ćwiczeń, a mianowicie specjalnie zainwestuję i słuchajcie, kupię im coś do ćwiczenia. I niech sobie, słuchajcie, poćwiczą na dobre rozpoczęcie dnia. Ravena nie wygląda e, na zadowoloną z, z tego pomysłu. Wszystko, co mogłam zrobić, to zrobiłam, ale i tak nie jest najlepiej. Ale słuchajcie, no teraz czas zadbać o wygląd. Udajmy się więc do Chai Mody, Bubble Tea oraz Ravena stworzy sobie, słuchajcie, e, nową stylizację. Nowe życie, nowe ciuchy i nowy wygląd. Ale oczywiście raczej będę szła w taki mimo wszystko mroczniejszy styl, tylko bardziej taki, wiecie, ładny, wykwintny, bardziej dopasowany. Moi drodzy, Kawka stworzyła dla Raveny dwie stylizacje. Jesteście gotowi je zobaczyć? Boże, jak ona jest wściekła. Oto pierwsza z nich. Myślę, że jest fajna i totalnie do niej pasuje, a druga... Druga wygląda tak i jest taka bardziej odważna, jednak mi się wydaje, że lepiej będzie się na początku czuła w tej pierwszej. Pomyślałam, że możemy też coś kupić w ciemno dla Kawki, skoro już tu jesteśmy. Dobra, spróbuj to założyć. O mój Boże, to nie. Ej, to jest nawet spoko. O, to też jest spoko, tylko te okulary tak nie bardzo pasują. Ta się prawie udusiła, bo pije coś innego niż nektar, o mało tam, wiecie, się nie udławiła. Kiedyś stworzyłam salon Neonail. Dodam tylko tutaj e, dodatkowo stół do masażu, żeby można było sobie, słuchajcie, jeszcze masaż odbyć. Pobrałam sobie jeszcze z galerii restaurację.
No i teraz, moi drodzy, chodźmy zadbać o siebie jako kobiety. Więc y, myślę, że możemy zrobić paznokcie, masaż jakiś. Dobra, manicure, pedicure. Mam nadzieję, że dzięki temu nasza Rawena trochę odżyje. Już trochę widzę, że jej się humorek, słuchajcie, poprawia. Coraz mniej jest tych negatywnych rzeczy. Kawka jest masowana gorącymi e, kamieniami. Boże, wróżka tutaj <laughs> pracuje. Uroczo. Wow, patrzcie, jakie śliczne. Ej, no piękne ci zrobili paznokcie. No naprawdę, patrzcie, jak pokazuje. Nie no, fajne, fajne. Bardzo udany i fajny wypad. Paznokcie zrobione. Zobaczcie, jaka jest zrelaksowana. Już ten smutek i żal i złość gdzieś tam zeszły na dalszy plan. Wróciliśmy ze spa, więc na kolację oczywiście jemy zdrową sałatkę, a nie jakieś fast foody. Przed spaniem zagoniłam jeszcze dziewczynę na rower. Kawka, pomóż bratu w odrabianiu lekcji. Nie! Rawena, nie możesz. Nie, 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 nie przyrządzasz nektaru. Nie, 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 nie. Odrzuć partię, nie wolno. Słuchajcie, mam świetny pomysł. Zróbmy Rawenie tatuaż z dedykacją. I oczywiście niech będzie to dedykacja... A czemu nie mogę od Dona? O, bo mają złe... Jeszcze mają, słuchajcie, za, za złe kontakty. Wytatuujmy jej takiego, wytatuujmy jej taką ćmę, nie? Takiego ala motyla, czy co to jest, nie wiem. Dobra, ej, mama, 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 tutaj na ręce jest. Wczesny kryzys wieku średniego. Taka wiadomość nas obudziła. Słuchajcie, ja się tak staram i takie rzeczy się dzieją, ale dzisiaj musimy wstać mega wcześnie, bo dzisiaj wraca Don, dzisiaj wraca Don i teraz tak, Rawena ma lepszą sylwetkę, fajny strój, trochę inny mental. O, wypad ukończony, o kurczę, nie wyrobiłyśmy się z tym totalnym glow-upem, więc ja mu każę iść po prostu jeszcze pobiegać, bo na mnie działa ten fotel do metamorfozy z jakiegoś powodu. Dobra, mo- moi drodzy, to nie działa, nie wiem z jakiego powodu, nie da się zrobić tutaj to totalnie nic, więc będziemy musieli po prostu skorzystać z toaletki. Niech ona nałoży jakiś lepszy, taki może lżejszy makijaż. O, o wiele lepiej, słuchajcie, jest z tym eyelinerem, z tą czerwienią i tak dalej. Rawena biegnie do Dona, to będzie ich pierwsze spotkanie po rozwodzie. Widzę, że on się stresuje, że wiecie, nagle telefon wyciąga i tak dalej. I ja teraz, kurczę, bym musiała jakoś to, nie wiem, hmm, oni mają ze sobą na maksa złe relacje, Rawena, to ty musisz coś... Może, nie wiem, może pochwal wygląd? Po, pokaż mu, jak o siebie zadbałaś. Dobra, on nie chce. O nie, o nie, dobra, dobra, poczekaj, o czym możemy porozmawiać? On mówi o wyprowadzce. O nie, Don, poczekaj, wstrzymaj się. Wszystkie interakcje są na minusiki, nawet jak rozmawiają o wspólnym hobby. O dobra, czekaj, z czymś tam znaleźli dobry temat. On to w ogóle nie może praktycznie nic z nią przyjaznego zrobić. Słuchajcie, jest tylko, że może pokazać zdjęcia Albo poprosić ją o pokazanie tatuaży. Ona oczywiście się na nic nie zgadza. Don nie ma ochoty przyjść. Dobra, ja go jakoś tam ściągnę zaraz. Jaki dziad. Bardzo przyjemna jest ta restauracja, taka właśnie łagodna. Dobra, usiądź do stolika. Co? Oni muszą mieć osobne stoliki? Oni nawet nie są w stanie usiąść przy jednym stoliku, kochani. Będą rozmawiali ze sobą, słuchajcie, w ten sposób, nie? Znajdź wspólny język. Jezu, nie, kochani, to się nie uda, oni są na siebie wściekli. On patrzy na nią spod byka. Ona, słuchajcie, niby chce, ale nie potrafi się przełamać. Na terapię, ja nie wiem, czy na terapię można iść, jak już nie jest się razem. O, ona myśli, żeby go chyba już, wiecie, zaciął. Aby skorzystać z terapii, e, Rawena musi być w, w relacji romantycznej. Dobra, to jest niewypał. Uważam, że już lepiej się rozejść, niż przebywać w małżeństwie w jednym domu, jeśli zupełnie nie potrafimy się ze sobą dogadać. Gorzej jest mieć dwóch rodziców, którzy się nie dogadują, jest jakaś patologia, toksyczna atmosfera, ale są razem, żeby po prostu dla dziecka czy coś takiego. To już lepiej, słuchajcie, żeby ci rodzice się rozwiedli, ale tą jedną próbę, jedną próbę, moi drodzy, no podejmę. Właśnie Rawena powiedziała Kawce, że nic z tego, że, że ich plan się nie udał. No i ja muszę kupić, widzowie, dodatkowe łóżko dla Dona. Plan jest taki, że ja po prostu pozwolę, żeby wszystko działo się samo. Don będzie miał tymczasową sypialnię tutaj, słuchajcie, yy, po prostu w tym, <laughs> w, w tym przedsionku. Niech e, poczują się rodzicami, niech, słuchajcie, wypełnią rodzicielskie obowiązki, przestań świrować, nie? Ta już, kurde, poszła bić tego. Skoro oni nie potrafią się w ogóle we dwoje dogadać, to niech spędzą czas rodzinnie. Niech stworzą, słuchajcie, rodzinny przepis, razem niech go ugotują. O, zaproś do wspólnego gotowania, zaproś do wspólnego gotowania. Kochani, mamy słynną ptasią zapiekankę. Weźmy ją e, do ekwipunku i odwiedźmy razem Brygidę, całą rodziną. Don nie ma ochoty przyjść i tak cię tam ściągnę, chłopie. Brygida w sumie mieszka obok. Ja pierdzielę, co to za ludzie? Co to jest? Michał w trend. Erwin w trend. Brygida Lotario. Radosław Suzuki. Anastazy Suzuki. Lechosława Lotario. Fryderyk w kre... Nie, widzowie, ja nie wiem dokładnie, zaraz to sprawdzimy, ale wygląda na to, że Brygida rozstała się z Erwinem. Erwin sobie sprowadził do jej domu, który wybudowaliśmy za nasze pieniądze, z jakąś babą, z jakimś łachmytą, z jakimiś dzieciorami. Ale mnie teraz wkurzył. Erwin, taki niepozorny chłop, jeszcze był u nas naprawiać przedmioty ostatnio. Wykorzysta... O nie, widzowie. Widzowie, czy wy kojarzycie tą babę? To jest ta lekarka, która sabotowała porody Raweny, która miała mini romans z Donem.
To jest ta baba, która się zakochała w Donie i ona teraz odbiła męża Brygidzie, córce Dona. Co? To jest totalnie chore. Boże, Brygida, co ci się stało? Brygida, co się dzieje? Taki ładny domek zbudowaliśmy. Ej, to jest chyba właśnie wnuczek. Czekajcie, dobra, sprawdźmy to w drzewie genealogicznym, okej? Bo aż mnie to normalnie zmroziło. Ona nadal jest e, artystką i ona ma Lechosławę Lotario. To jest tylko jej dziecko. Tak, moi drodzy, tak jak sądziłam. On ją poznał, on ją poznał, słuchajcie, i zrobił sobie z niej, z nią dzieciora. Ten Fryderyk Wkręt to jest ich dziecior. Ej, widzowie, on chyba musiał z nią wcześniej zrobić te dzieci. No bo one są starsze od Lechosławy. A nie, bo on nie jest ojcem tych dzieci. Dobra, widzę teraz jakiś w ogóle inny typ jest e, ojcem tych dzieci. Okej, czyli ona sobie zrobiła dwójkę dzieci z tym chłopem, z tym jakimś Pirisem, po czym spiknęła się z Erwinem i z nim sobie zrobiła jedno dziecko Fryderyka. Nie. Jeszcze gorzej niż myślałam. Ten debil po prostu wziął babę z trójką dzieci. I to ostatnie dziecko jest w ogóle z kimś innym zupełnie. Czyli ona jeszcze go zdradziła. Zdradza go, w sensie zdradza go, bo to ostatnie dziecko, ten Fryderyk, to jest z jakimś, jakimś innym randomem. Ja nie mogę. Ten Erwin to jest jakiś kurde... Dobra, oficjalnie Erwin jest wrogiem naszej rodziny. Widzowie, oficjalnie on jest wrogiem naszej rodziny. I ta baba tak samo. Dobra, zaczniemy ich wyjaśniać. Ty zresztą jej nienawidzisz. Kawka, a ty poznaj sobie Lechosławę. Tu jest dziecko Brygidy. Tak wygląda ta Lechosława. Ej, ma śliczne zielone oczy i jest ruda. Ej, totalnie ta Lechosława będzie chyba piękna. Rude włosy i zielone oczy to się tak rzadko zdarza. I to jest na, w naszej rodzinie. To jest, słuchajcie, Lechosława Ptaszyna. Nic dziwnego, że Brygidę boli głowa, jak wpakowała się w takie szambo. Musisz ich wygonić z domu. Dobra, słuchajcie, Kawka poznaje swoją siostrzenicę. Idzie ten rudy zdrajca tam, zaraz go wyjaśnimy. Sprowokuj zerwanie z Micho. A zresztą, nie, niech on se z nią będzie, niech ona go dalej robi wrogi, niech dalej go e, po prostu niszczy, niech dalej go oszukuje. Dobra, Ravena bije tą babę. <laughs> Musimy, to jest najlepsza zemsta. Nasza rodzina, słuchajcie, jednak jest zła. Jednak nie ma skrótu. Ej, mamy taką dramę jak w jakiejś najgorszej patorodzinie. Tylko Gawron jako jedyny, słuchajcie, jest porządny i sprząta sobie właśnie. Ej, ale fajny obraz. Ravena poznała właśnie swoją pierwszą wnuczkę, ale ten Erwin Sero jest dla nas wrogiem publicznym numer jeden i nie ma prawa zjeść z nami zapiekanki rodzin ptaszyn. I ja robię teraz tak, to będzie brutalne. O, nie mogę, kurde, chciałam, za- wiecie co chciałam zrobić? Chciałam po prostu e, zamknąć drzwi, żeby oni nie mogli wejść, żeby tylko nasza rodzina mogła tu wejść. Dobra, zawołaj wszystkich na zapiekankę.
Zapytajmy za to Brygidy, co ona sądzi o swoim y, chyba już byłym mężu. W ogóle ten dziecior ryczy, ona sobie wpierdziela naszą zapiekankę, no i się udławi. Nie wiem, wziął sobie jakąś, no ja nie wiem, no ona wygląda, no jak ona wygląda, widzowie, napiszcie na czacie mi na, w komentarzach, jak ona wygląda. Jak ten debil <laughs> mógł to zrobić? Jezu, jaka patola, Jezu, masakra. Erwin to moja wielka miłość! O, dobra, widzowie, w takich sytuacjach my nie powinniśmy nikomu na siłę pomagać. Jak macie taką sytuację, że ktoś totalnie sobie niszczy życie i jest zaślepiony, to o ile sam was nie poprosi o pomoc, to nie powinniście w ogóle do tego bagna podchodzić, bo zaczniecie śmierdzieć razem z, z nimi i będziecie mieli tylko frustrację z życia, więc yy, nie powinniśmy tutaj finalnie nic robić. Yy, czekajcie, ja choć jedną próbę możemy podjąć, żeby nie było. Mm, najlepsze relacje z Brygidą ma Rawenka, więc ja bym proponowała, żeby ona spróbowała oczernić tego Erwina. O, patrzcie, flirtuje z nią przy stole! Świetnie, zrozumiem, że ty i Erwin macie jakieś niezałatwione sprawy, ale wolę nie brać udziału w tej szopce. Okej. Twoja siostra powiedziała ci, że Erwin jest po prostu zły, że cię zdradza, przed chwilą zresztą dawał buziaki przy stole, a ty na to, że nie, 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 to ja w to nie wchodzę, to nieprawda. Dobra, niech jeszcze Ravena to zrobi. Zgadza się, Erwin jest niezbyt fajny. Ej, nie, to jednak Ravena... Uuu, to kochani, jednak e, Ravena przekonała ją do tego. W ko- Patrzcie, kochani, za naszą interwencją. W końcu Brygida trochę przyjrzała na oczy i stwierdziła, że Micho nie jest zbyt fajna i że Erwin też nie jest zbyt fajny. Moi drodzy, Don z Raveną tak bardzo się nienawidzą, że gdy poprosił Don Ravenę, żeby przedstawiła jej Lechosławę, to robią to dosłownie przez ścianę w ten sposób, żeby tylko ze sobą nie rozmawiać. Boże, przeteleportowali to dziecko przez ścianę. Ej, te dzieci tej baby ryczą. Ja w ogóle nie wiem, co tutaj się odwala, słuchajcie, ale trwa rodzinna nagonka na Erwina i już praktycznie wszyscy z wyjątkiem Dona go nienawidzą, nie? I słuchajcie, my możemy sprowokować jego zerwanie z tą babą, czyli oni są oficjalnie w związku. Ja nie wiem, czy ty jesteś Brygida ślepa. Dobra, wiecie co, ja myślę, że nie ma co w to ingerować, no. Ale to, że oni się wrąbali do tego domu... No dobra, to niech Brygida sobie sama z tym poradzi. Ja, słuchajcie, skoro spuściła ich tutaj z jakiegoś powodu, to i równie dobrze może ich wywalić. My wracamy do siebie, zostawiamy zapiekankę i żebyś się nią udławiła. Zakompleksiona ruro. Jezu, no tak się zirytowałam, no. Tak się zirytowałam, no. Po prostu, ha. Dobra, dlatego, słuchajcie, budzę ich równocześnie niby przypadkowo.
Mm, ja nie każę w ogóle nic z, im ze sobą rozmawiać, tylko niech zrobią dla całej rodziny razem śniadanko. Żeby długo to trwało, to wezmę wystawne śniadanie jeszcze. Zaproś do wspólnego gotowania. Proszę bardzo, zaczynamy. Podczas tego gotowania oni ze sobą rozmawiają i naprawdę spoko to się wszystko cofa między nimi. Także oni po prostu muszą razem spędzać czas. Patrzcie, jak się rozgadali, Boże! On nagle nawala pompki. Dobra, mamy to. Zawołaj na e, wystawny posiłek, niech wszyscy razem usiądą. Ale ja spróbuję zrobić tak, żeby oni siedzieli obok siebie. U, nawet nie muszę tego próbować. Wiecie, co pomyślałam? Niech połączę ich razem, nie wiem, no na przykład chill. Kupię takie dwie gry. O, takie gry sobie kupimy, akurat na cztery osoby. I jeszcze bym kupiła tą taką dla dzieci. I po prostu niech oni sobie tą niedzielę poświęcą na to, żeby sobie wypróbować te różne gry i się odprężyć, co? Zaczęli się dogadywać ze sobą, ale super. Rośnie, dobra, rosną im plusiki też, jak grają razem. Ale powiem wam, że to mega słabo idzie. Co, co nadrobimy, to na nowo się, słuchajcie, źle dzieje. Więc ja mam taki pomysł, nie? O, poczekajcie, ktoś do niej dzwoni. O, Brygida! No jasne, może Brygida zmądrzała, ale kochani, co do Dona. Zróbmy coś takiego, że zaproponujemy im wspólny romantyczny wypad tylko we dwoje. Damy jeszcze, że miłość wisi w powietrzu, żeby był boost do tych romantycznych relacji. Kochani, wszystkie znaki na tej ziemi i na tym niebie przeciwko mnie, bo ja ich wysłałam na ten obóz i on się nie zrobił. Także pozdraw- pozdro sześćset, będę musiała sobie prawdopodobnie przeinstalować wszystkie mody. Tak czy siak, oni na tym obozie będą sami. I to, czy oni się dogadają, czy nie, myślę, że się dogadają, to i tak największe znaczenie będzie miało, jak to wszystko będzie wyglądało, gdy oni już wrócą do domu i znowu zamieszkają razem. I jeżeli, wiecie, uda nam się ich wysłać na terapię, spiknąć i wrócą oni do domu i znowu będzie rozwód, nie będą się dogadywać, to już trudno, to już niech będą rozwiedzieni, to już nie będziemy tego ratować. A tymczasem ja już teraz skupiam się na Kawce, bo ona ma tutaj pewnego pięknego kawalera, który nawet do niej dzwonił kilka razy podczas tej naszej rozgrywki, ale trochę go olewałam. A mianowicie mowa tutaj o Radosławie, który wygląda strasznie. Jezu, w tym stroju to wyglądasz strasznie. Ale najważniejsze jest to, że on się podoba Kawce. Ja myślę, że możemy z nim spróbować, słuchajcie, stworzyć jakiś romans i zobaczyć, jak to się rozwinie, bo z nim się dogaduje lepiej niż z każdym innym swoim chłopakiem, z którym była przez chwilę lub dłużej. A Miłosz, Miłosz się ostatnio nie odzywa, więc może powinniśmy dać szansę temu Radkowi. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Bo za kilka dni w następnym odcinku urodziny ma Gawron.
A chwilę później urodziny ma nasza Kawka. I ona już będzie wtedy dorosłą i ona będzie już główną bohaterką tego. A Ravena z Donem będą takim tłem, bo cały czas będziemy, będą mieszkali u nas. Ja nie chcę wyprowadzać tych simów. W Legacy Challenge są takie zasady, że jak już masz tego głównego dziedzica, który jest dorosły, to możesz tych innych simów, starszych simów wyprowadzić z domu, nie wiem, wysłać ich do domu starców, wyrzucić do śmietnika czy coś. No ja tego nie będę robiła. Każdy senior i starszy sim będzie miał miejsce w domu aż do ostatnich swoich dni. Tak więc, kochani, jeżeli jeszcze nie zostawiliście, zostawcie łapkę w górę. My widzimy się na Legacy Challenge w następny poniedziałek, a kolejny film już w najbliższy piątek. Hejka!